Kanał dużo poleciał do przodu.
21 zł 37 groszy. Kto z waszej dwójki ma większą faję?
<laughs> Wydaje mi się, że Filipek.
Myślę, że ty. <laughs> Wczoraj z Yoshim gada... Nie wiem dlaczego, w dyskusji 6-8 osobowej podchodzę do Yoshiego, tam do Glęca, do Mareczka, Wity, do naszych ziomeczków i nagle gadka jest o fuck-upach w filmach, nie?
Okej.
Czyli, że coś tam kiedyś można było widać. Yoshi teraz ci utrę nosa. Yoshi prawie do montażystów wysłał film, w którym normalnie nagrywał taką przebitkę pod prysznicem, jakimś GoProsem czy coś.
Okej. Z gołym siurem.
Nie, no tam kadr był, wiesz, tam do kolan, nie?
Okej.
Ale nie pomyślał, że jak będzie, załóżmy, że to jest poziom, który nas interesuje, nie?
Aha.
Tu jest kamera.
Mhm.
To nie pomyślał, że nie może wziąć, że powinien wziąć tak tą kamerę. On zrobił tak. Więc zapozował do tego GoProsa z tym siurem i z tymi jajcami.
<laughs>
Co powoduje, że prawie jego materiał wylądował w rękach montażystów.
Wór Filipa został ukazany na nagraniu.
Ale zakazał im tego publikować. I a propos siurka teraz jeszcze kontynuując, Yoshi, twój wątek. I nagle dyskusja poszła na tory pod tytułem moje przyrodzenie i jakieś tam śmieszne inne żarty. Long story short. Nie wiem, Yoshi, wydaje mi się, że ty nie będziesz miał najdłuższego.
Oceniasz, że siur Filipka nie konkuruje z nami w ogóle.
Myślę, że nie. Myślę, że nie ma podjazdu.
No to Yoshi, musisz, wiesz, jakiś botoks wszczepić sobie.
Myślę, że nie ma podjazdu. Yoshi, sorry.
<laughs> Może.
Ale słuchaj, pocieszę cię, Yoshi, i to jest święta prawda. Wielkość nie ma znaczenia. Kompletnie. To nie o to chodzi. Nie tylko o to chodzi.
Dokładnie, Yoshi. Okej, kolejny donate od Yoshiego wlatuje.
Moje żądło, Boże, prawie zostało zlikowane. No, pozdro chłopaki.
Na szczęście nie zostało zlikowane. Boże żądło Filipa.
Było blisko, opowiadał tę historię.
Boże żądło Filipa.
Ale jak on to opowiadał jeszcze, że on to wrzucił na drive'a, ten materiał, i tam była ta scena normalnie, już to się wrzuciło i montażyści mieli coś pobierać, nie?
Powiedz, że zapisałeś to gdzieś.
Stary, ja do tego dostępu nie miałem, ale montażyści o mały włos mieliby ten materiał na Yoshiego, nie?
No niestety, Yoshi, a już chciałem do teczki to wrzucać. Siur, wielki siur świętego Filipa. No niestety, mega. <laughs>